Jesteśmy w Orford. Miejscowość. Co się stało? Motor <laughs> chodzi. <clears throat> Jesteśmy w Orford. Miejscowość no nie tak bardzo znana, jeżeli chodzi o wiedzę, powiedzmy, ufologiczną, ale wśród fanów, może takich zagorzałych, no mogła się ta miejscowość obić o uszy. Za mną na drugim planie widzicie słynną latarnię, która była też, powiedzmy, miała być częścią oficjalnego lądowania tajemniczego obiektu w Rendlesham Forest. Niektórzy twierdzili, że właśnie ten incydent wywołała ta latarnia i światło, które tam miała emitować, bo w tej chwili ona już oczywiście jest nieczynna, spowodowało właśnie te efekty świetlne i też iluzję, której uległa według, powiedzmy, niektórych oficjalnych wytłumaczeń cała owa baza militarna, doświadczeni żołnierze i wartownicy. Także takie doświadczenie, powiedzmy, medialne, można powiedzieć, było to na nas jakby, na naszej, powiedzmy, kurczę, wiesz co, nie, jeszcze raz.
Dobrze jest. Dobrze jest. Poczekaj.
Weź to sprawdź lepiej, bo tym...
Action.
Oprócz latarni są tu jeszcze takie inne ciekawostki. Za mną jest rezerwat tutaj, taki przyrody, w której tu turyści po prostu sobie mogą obserwować ptaki. A tam dalej na drugim planie jest teren, który należał, może ja dokładnie nie wiem nawet, czy jeszcze należy do brytyjskich sił, do armii. Dzisiaj nie należy, ale należał wcześniej do armii brytyjskiej, gdzie testowano zapalniki do, powiedzmy, przyszłych ładunków. Co jest? Za mną znajduje się jeszcze rezerwat przyrody. Ten cały...
Action.
Za mną znajduje się rezerwat przyrody.
Nie, źle.
No a co, ja co mam? Czekaj jeszcze, ja muszę powiedzieć. Nie za mną.
Action.
Za mną cały ten...
Rezerwat przyrody, który... <laughs> No nie mogę, no nie mogę, no. Jeszcze... Czekaj, jak ja mam to powiedzieć? Widzisz, że ja powiedziałem wtedy, za mną znajduje się latarnia. Ja... Lecisz. Kurde, nie, poczekaj. Jeszcze trzymaj.
Action.
Teren, który widzicie za moimi plecami, to rezerwat przyrody. Wszystko to, co się znajduje tam na drugim planie. Widać tam jeszcze takie bardzo dziwne, powiedzmy, budynki. Budynki, które wyglądają jakby takie dyski, placki nałożone na cokoły i kolumny. To są stanowiska, w których były przeprowadzone próby do pierwszej brytyjskiej bomby atomowej, tak nazwijmy to, czy też w ogóle, jeżeli chodzi o broń nuklearną, testowano tam zapalniki do nich. I te pale służyły po to, że aby w razie, powiedzmy, jakiegoś tam, powiedzmy, awarii takiego testu, one miały być wysadzone i ta ciężka, wielotonowa kopuła spadała na ten cały obiekt i zakrywała go, odizolowała go, powiedzmy, od reszty, takie zabezpieczenie. No i oczywiście teraz w tej chwili jest to nieczynne, tam można sobie po prostu wycieczkę zrobić, trochę pospacerować i poobserwować tutaj, powiedzmy, tutejszą naturę, ptactwo i tego typu rzeczy. Ale to właśnie pokazuje ten kawałek, iż baza w Rendlesham Forest nie ograniczała się tylko do owego forestu, ale też miała tutaj jakby takie swoje odgałęzienia, gdzie cały ten teren był pod ścisłą kontrolą militarną i oprócz tego znajdowała się tu jeszcze pewna ciekawa rzecz, którą za chwilę opowiemy.